Cześć, tu Kamil, a to jest Minuta z Ziemią. Waga tego młodego drzewa to w połowie dwutlenek węgla. Jak wszystkie drzewa, ten dwutlenek węgla bierze dosłownie z powietrza. Gdy będzie rosło, pobierze z atmosfery tyle dwutlenku węgla, ile znalazłoby się w powietrzu wypełniającym cały stadion. Co jest super, bo jak zapewne słyszeliście, jednym z najważniejszych punktów na liście zadań do wykonania przez ludzkość jest zredukowanie dwutlenku węgla w powietrzu. Oczywiście nie całego. Naszym wspólnym zadaniem jest usunięcie jednej siódmej dwutlenku węgla. To tyle dwutlenku węgla, ile znalazłoby się w powietrzu wypełniającym bilion stadionów. Szalone jest to, że drzewa mogą wykonać całą tę pracę za nas, ale musimy posadzić ich bilion. Ponadto w każdej dekadzie wprowadzamy do powietrza dodatkowe biliony stadionów wypełnionych dwutlenkiem węgla, a nie mamy wystarczająco dużo miejsca na dodatkowe biliony drzew w każdej dekadzie, więc same nowe drzewa nie wystarczą. Oprócz sadzenia nowych drzew, będziemy musieli opracować nowe źródła energii, przestawić się na bardziej zrównoważoną żywność i chronić drzewa, które mamy obecnie. Zrobienie tego wszystkiego będzie wymagało ogromnego wysiłku, ale jeśli nie chcemy, by nasz gatunek wyginął, musimy dać z siebie wszystko.